Życie mnie ukształtowało, przez to teraz jestem skałą nie do złamania, balią nie czuję strachu. Odkąd weszłem do szopy, widziałem typa bez głowy, jego oczy patrzyłem dalej nieruchomym wzrokiem, ale uśmiechnięty, był mocno puknięty, jak odciął sobie głowę przy pomocy piły, wszędzie psy syreny wyły. Tak to jest, gdy nie masz kontroli. Ja tą wolnę, pełną Samarę, dobrą kobietę, e, mądre dzieci, ej, spójkąt, żeby natworzyć unikaty. Nieważne ile razy upadniesz, dopóki wstajesz, jesteś wygranym, grasz w tej grze, uświadom sobie to chłopak, teraz dobrze o tym wiesz. Równowaga, łapię codziennie, przy tym nie trzymam się barierek. Życie to nie rurka z kremem, bardziej gorzki czekolady smak. Żyć na full, nie na raty, ktoś popada, ja się łapię równowagi, a? Równowaga, łapię codziennie, przy tym nie trzymam się barierek. Życie to nie rurka z kremem, bardziej gorzki smak czekolady. Żyć na full, nie na raty, ktoś popada, ja się łapię równowagi, a? Też nie mówię, że jestem świetny, były wzloty, upadki na bani jazdy, dziś skupiałem się na wartościach, bo bliskich już nie mam. Wartości są ważne, są z tobą całe życie, to będzie ci potrzebne. Nie złoty zegar, na który ciągle patrzę, ja tam się spóźnisz, po to się spieszysz, tym całym wsypie i się upierdolisz. Ja żyję na zasadach, one utrzymują równowagę, a ty nie musisz tego robić na sznurku. Choć nieraz się chodziło po lodzie, ale dzięki temu dziś urosłem. Wciąż diabeł do ucha szepta, a ja chcę anioła, który mnie uleczy, który da mi siłę, a równowaga, łapię codziennie, przy tym nie trzymam się barierek. Życie to nie rurka z kremem, bardziej gorzki smak czekolady. Żyć na full, nie na raty, ktoś popada, ja się łapię równowagi, a równowaga, łapię ją codziennie, przy tym nie trzymam się barierek. Życie to nie rurka z kremem, bardziej gorzki smak czekolady. Żyć na full, nie na raty, ktoś popada, ja się łapię równowagi, a jebać ten talerz, ja tam wolę raz, kusi dym, pewny brzuch, jak wolisz, czy lepsza morda wygięta, jakby porażony prądem. Upadł anioł, co stracił skrzydła, wyrywane przez szpony diabła, więc ty łap za gardło, wyrwij oczy, niech pochłonie go mrok, bywają śliskie podeszwy, ale trzymam równowagę, nie upadnę, zaszywam się i piszę nową księgę, która będzie w grotach. Ja pójdę spać, obudzę się ponownie mocą trzy stópy rozjebać jeszcze raz, a, zobaczycie co to będzie, będzie mocne pierdolnięcie, będzie wszędzie wrzęcie, a równowaga, łapę ją codziennie, przy tym nie trzymam się barierek. Życie to nie rurka z kremem, bardziej gorzki czekolady smak, żyć na full, nie na raty, ktoś popada, ja się łapię równowagi, a równowaga, ra. No i udało mi się.